Cześć Wam. Witam Was i też nagranie z nowej kamerki. Jest to DJI Action 4. Także nagrywamy nową kamerką. To jest już wszystko przygotowane, w razie czego szybko złączka i można nagrywać. Stara, ta, która mi tutaj widzicie, o, zobaczcie, ona tutaj popękała cała, jest pobijana. No i dlatego z nią jest problem, ale ona mi parę razy z tej wysokości albo z tej, zależy gdzie był przykręcony uchwyt, po prostu spadła. Odpiął się uchwyt i spadła. Raz to bym ją nawet przejechał przednim kołem, na szczęście wyhamowałem. Także ta kamerka będzie mi służyła jako robocza, tak tutaj w środku. No i będę ją zabierał w razie czego ze sobą w tornister wrzucę na plecy i już. A teraz jedziemy do Sieradza, 8 km stąd, 10. I coś załadujemy, jakieś 6 ton do Francji koło Orleansu. Także w sumie niedaleko. <laughs> Jakoś nie mogę znaleźć tej firmy w Orleansie oraz nie mogę znaleźć tej firmy w Sieradzu. Adres jest, ale tam jest co innego, aczkolwiek pewnie jest tak, że jakaś stare zdjęcie i dlatego nie ma tej firmy. Także co? Ruszamy. No tak naprawdę już Sieradz, tu mamy rzekę Wartę i sobie pomykamy. Jeszcze 3,5 km powinien być na miejscu. Później wam pokażę tą kamerkę, tak na spokojnie zrobię o tej kamerce materiał tą starą kamerką. Także pokażę wam, czym ona się mniej więcej różni. Jest, nie wiem, według mnie jest fajniejsza od tej GoPro. Nawet gdyby ta moja GoPro nie była zniszczona, to myślę, że ta DJI Action 4 to nie jest najnowsza kamera, bo najnowsza to jest piątka. Ale uznałem, że to, co piątka ma, niekoniecznie mi się przyda i po co przepłacać w takim razie. Także zobaczymy różnicę. Na tą chwilę tutaj 2.7K, 50 klatek na sekundę i format 16:9, bo w tej kamerce GoPro było 2.7K, ale 4:3. Nie wiem, Kudłaty też tak nagrywał i mówi, paski ma po bokach. No nie wiem. Tak trącę Kudłaty. Nie wiem, po prostu nie wiem. Na tą chwilę tutaj w tym Sieradzu to jedziemy tak, jak ja bym jechał na Shella na tankowanie. Bo to jest gdzieś, widzę, w tamtym rejonie, ale no jestem dzisiaj 6 ton ma być tylko. Także fajnie, leciutko, podoba mi się to, lubię tak, jak jest tak nie za ciężko. Ale też jak za lekko też nie lubię, bo to wtedy tak do dyszki, to mi się fajnie jedzie.
Właśnie tak 6, 10 ton, o.
Przejazd przez rondo zjazdem.
Nawet 12, ale jak już jest ciężej, to... Dobra. Tutaj i teraz musimy pojechać nie tu, tylko tam, po skosie. Ok. Także tu zjeżdżamy z tego ronda. I to jest chyba ulica POW, tak? Czy nie? Zaraz zobaczymy. Co tu jest napisane? Tak, POW 3. A ja mam POW 64 Andrzej, czyli A. I za 700 metrów gdzieś ma być firma. Także jedziemy, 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 szukamy, szukamy, szukamy. Kurde. 20. A jeszcze troszkę. Tu chyba muszę obciąć troszeczkę, bo jest za dużo tej taśmy przylepionej. Dobra, za chwileczkę powinna być. No kurde.
Po 200 metrach miejsce docelowe znajduje się po prawej stronie.
Zaraz. Tutaj coś jest. Interauto. To nie to. Ale to gdzieś... Kurde, no wiecie co? No i
Miejsce docelowe Polskiej Organizacji Wojskowej znajduje się po prawej stronie.
zobaczcie. To pasuje tutaj. Tu jest ten adres. 64A, widzicie? O, tada! I tak oto w Polsce szuka się adresu. Dzwonię do tej firmy. Wiecie co? Dzwoniłem. To jest ta hala tam z tyłu. Ale ja muszę zobaczyć, gdzie tutaj się wjeżdża. Gość powiedział tu albo objechać, albo następna w prawo. Wie pan. O! Enta... O, to tutaj jest. Entalpia Europe. Tu? Ale jak... Ta. No to tu, dobra, okej. To ja teraz muszę tutaj jakoś się wcisnąć. Ale wjazd zaje fajny.
Super, kurde. A tam jeszcze patyki jakieś wystają. Dobra. Wjechałem. Entalpia, to jest ta hala. A on mi kazał z tyłu gdzieś jechać, wiecie? Dobra, zobaczymy. Gdzie tutaj można podjechać w ogóle? Do tej entalpii. Dobra, to jest tutaj, po lewej stronie. Ha! Znalazłem, moi drodzy. Parking Entalpia Truck. Ja pierdzielę. Ale jaja. No to dobra, to stajemy tutaj. Idziemy się pytać. Nagrywa. Także, moi drodzy, jestem tutaj teraz i mam 40 minut wolnego. Przyjdzie po mnie gościu i załadują mi jakieś rury miedziane. 6 ton, bez spinania. Dobra. Tutaj wyjeżdżamy. A mamy godzinę za 15 druga. Tu w lewicę kazał mi. <coughs> Jest szara brama. Przed szarą bramą się zatrzymać. On zdalnie otworzy tą bramę. Za bramą od razu w lewo i tam są dwie rampy i magazynier mi powie co i jak. Ale powiem wam, że kimnąłem się i gość mi zapukał i mnie obudził. Dobra, odsuwają bramę. Trochę to trwało, powiem wam, aż wyłączyłem silnik, bo mówię, ile ja tutaj będę stał. Wjeżdżamy tu w lewicę. I tu mnie magazynier ma pokierować. Zobaczymy zaraz. Dwa doki. Nie wiem, czy to chodzi tutaj o te dwie dziury, czy susik. Zobaczymy. No tak, to jest ten. To są te bramki takie, ala doki. No tak to wygląda. Stamtąd przyjechałem. O, załadunek jest tak przekoszony trochę. Dlatego jak stąd wjeżdżałem, tam do końca nie można wjechać. Paleciakiem elektrycznym to ładują. 48 takich zwojów z tymi. O, i tak się stoi tutaj, żeby tam załadowali. O, także widzieliście tutaj. Jeszcze teraz jedna ciężarówka tu przyjechała. I będzie się pasowała tutaj teraz w tą dziurę. To jest bardzo mało miejsca, powiem wam. On ma dobrze, on jak do przodu by pojechał, to akurat równiutko sobie tutaj wjedzie. Bez przekaszania tak naprawdę.
O, widzicie? On się tu łatwo na wprost, jak wjeżdża, to od razu na wprost wjeżdża w dziurę. Jak mnie załadują, no to nie wiem, czy do przodu jest tam wyjazd, czy jak, bo <laughs> fajnie wiadomo, jak stąd wyjechać później. Masakra. Dobra, wyjeżdżamy. Zapakowali mi takie na paletach. Tutaj muszę wyjechać i spiąć. Zaraz wam pokażę, jak tylko tu w koło na szczęście wyjeżdżam. Także widzicie, tam miejsca jest niewiele. Muszę pospinać to, co... Znaczy pospinać, zapiąć tą naczepę, nie? Jest taki, kurde, ja pierdzielę, zobaczcie. Jak tutaj jechać po tych dziurach? Mega, mega, mega ostrożnie. W ogóle muszę z tym jechać jak z jajkiem.
Po 80 metrach w prawo.
Zaraz wam pokażę dlaczego. Poczekajcie. Dobra, zatrzymam się. Tylko na równym, żeby mi się to spięło, żeby się dało zapiąć, wiecie co. Drzwi, żeby się zamknęły. Dobra. Ja wam pokażę, jak wygląda to, co załadowałem. Zaraz zobaczycie. Znaczy ja załadowałem, ja tylko sobie siedziałem, piłem kawkę, tak? Ale to, co mi załadowali. Także zaraz zerkniecie. Co to jest? 48 takich palet. O, widzicie? To jest miedź w takim oplocie. O, i tam do przodu bez spinania. No bo to bym, jak to zacząłbym spinać, to by się złożyło, no i poniszczyło. No dobrze, widzieliście, co ja będę wiózł. Teraz trzeba wyjechać. No wolno, bo to kurde wysokie, 2,20. Będzie się kolibało na prawo, lewo. Stąd wyjechać i iść po papiery. Mam nadzieję, że tam nie zahaczę o to, co stoi.
Skręć w prawo. Powolny ruch drogowy na drodze Polskiej Organizacji Wojskowej.
Nie, dobra. Także tu mi otworzy, w prawo, zatrzymać się, iść po papiery i śmigamy.
Ulica Salońska 482 Jana Pawła II. 3 minuty opóźnienia.
Moi drodzy, śmigamy. O, a tam był załadunek. Widzicie, gdzie ta ciężarówka stoi? I śmigamy dlatego, że nie ma czasu. Mamy już godzinę za 15 trzecia, no to jest późnawo. No późnawo jest. Cholera. No bo przecież kurde, ja mam być pojutrze za Orleansem, 1600 kilometrów. No to już podają, że na tym, że na Co tutaj? Dobra. Że na Dreźnie jakiś korek, dwie ciężarówki się zderzyły, później tam jakaś się popsuła na zwężce, także masakra. No i zobaczymy, co będzie się działo. Okej, jest zgoda na jazdę, także wyjeżdżamy. Baden, Zgorzelec, Baden. No ta ciężarówka to on też się już załadowali, bo to jest ten, co obok mnie stawał, nie? Dobra, teraz tutaj w lewicę i śmigamy, śmigamy. 4,09 jazdy mam. 4,09 jazdy do granicy. No i 4,23, także spokojnie dojedziemy na Tacho i zobaczymy, dokąd się uda dzisiaj dojechać w ogóle, jeżeli chodzi o Niemcy, bo tam będę na 19, godzina pauzy.
Skręć w prawo w Polskiej Organizacji Wojskowej.
To będzie 20. No, na Pegnitz. Do Pegnitz chciałbym bardzo dojechać, ale do północy bym dojechał. Dobra. Dzida, moi drodzy. Okej. Śmigamy. Przez Wrocławiem, za Wrocławiem, w okolicach Wrocławia musi się coś dziać. Zobaczcie. Za 80 kilometrów czekają mnie takie cyrki. Albo jeszcze ten objazd będzie, albo już nie i będziemy jechać normalnie. W każdym razie kąty wrocławskie. Tutaj jeszcze nie wjechaliśmy do Niemiec, a już się zaczyna. Tylko tyle, że zmieniło się tylko tyle, że zaczęło padać. Tu jeżeli chodzi o to, dalej jest tragedia. Także pojedziemy zieloną nitką. O, tam już jest korek, a ja tutaj uciekam sobie, moi drodzy, w bok. I tutaj sobie też będzie korek, tam jakieś widzę 10 minut jest. Ale kurczę, nie 40 czy 50, tak jak tutaj było. Także sobie tutaj polecimy. I mam tak, 2,17 do tankowania, a 2,19 jazdy na Tacho. Także może się okazać, że będę musiał... I tak nie dojadę, bo jak gdzieś jest jakiś korek, no to prawdopodobnie będę stał. To mi się wyciągnie ten czas trochę. No dobra, zjechaliśmy tutaj. I teraz będziemy jechali sobie tutaj tym objazdem, żeby tylko nie stać w korku. No ale patrzcie, też było dopiero 10 minut, a już się zrobiło 21 minut za 8 km korka. Ja pierdzielę, no człowiek nie wie jak jechać przez tą Polskę.
Every face and every voice in the cityscape, we rejoice with the rhythm in the rush hour flow. In the empire state of mind we glow. With every step we claim this town. Our laughter echoes, won't back down. We just wanna feel joy, not the pain. We just wanna move free, unchained. Come the morning light, we'll dance on the streets with
Proszę. Tutaj musimy się przeczłapać.
We'll scribble dreams on the city walls, skipping steps, no time to stall. When the dusk hits sweat, hearts expand, graffiti souls taking stands. And if the night tries to steal our shine, we'll be the stars in our own skyline. We'll be the stars in our own skyline.
Dobra. Takim oto sposobem wydostałem się z tego korka i przez kąty wrocławskie tak naprawdę dostałem się do przejazdu na A4. Także teraz sobie tutaj pojedziemy. Proszę bardzo. No i już na A4 wpadliśmy, ale i tak chyba będę musiał gdzieś stanąć, dlatego że...
Jedź 5, A4, A40.
No, a tam, proszę bardzo, auta porozbijane, bulaje, pomoc drogowa, tam jest ten korek na autostradzie. Tu już autostrada leci, no ale jakoś się muszę stąd wydostać. No.
Następnie skręć w lewo.
Mamy Jędrzychowice, ja się nie zatrzymałem i teraz zostało się 6 minut, żebym tam stanął i zaczął kręcić 30.
Zjedź. Następnie skręć w lewo.
Mam nadzieję, że będzie miejsce jakieś. No gdzieś się po prostu przytulę. Stanę i tyle.
30 minut wykręcę, zatankuję. No bo nie będę pod dystrybutorem tej 30 kręcił, dlatego że kurde, no trochę aut jedzie, wiecie, i może być taka sytuacja, że nagle się korek zrobi na dystrybutorach, a ja będę tam stał i raz, że będą wszyscy się drzeć, <laughs> będą mieli rację, no a dwa, to zablokuję komuś, kurde, tą bez sensu
Po 300 metrach skręć w lewo, 94, kierunek Wrocław. Następnie dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy.
czas, nie? No tutaj trochę mnie przyblokuje, mam nadzieję, że mimo wszystko będzie ok.